Ale mi dobrze zrobiłeś. Jafa mi się teraz będzie cieszyła cały dzień.
Jak do tego doszło, nie wiem.
Dzień dobry, witam Was serdecznie. Tak, jest to odcinek o chiptuningu, będzie w dalszej części materiału. Na razie chcę Wam zaproponować pewien konkurs. Konkurs dla widzów, w którym będzie można wygrać, myślę, buteleczkę dobrej, rudej, takiej 10-12 lat co najmniej. A chcę, żebyście mi udowodnili, że się mylę, że to, co Wam mówię, jest bez sensu, nieprawdą i jest nielogiczne. Zacznijmy w ogóle od samochodu. Jest to Audi A3 z silnikiem Sportback, zresztą bardzo ładne, rocznik jakiś 15-16, z silnikiem 1.4 TSI, tym bardzo fajnym, poprawionym na pasku, 125 koni seryjnie. O silniku mowa dalej. Teraz przyjrzyjmy się skrzyni biegów, bo jest to sławetne siedmiobiegowe DQ200. Tak, było bardzo wiele opinii na temat, jakie to są gówniane skrzynie. W pewnym momencie zostały one poprawione, natomiast z poprawą jakby jakości mechaniki poszło pogorszenie programu sterującego. I właśnie chciałbym, żebyście merytorycznie napisali mi jeden sensowny powód, dla którego nie warto zrobić zmiany oprogramowania skrzyni biegów, tylko zostawić tak jak jest, bo producent przecież wie lepiej. No to skoro wie lepiej, to zobaczmy. Proszę bardzo, ruszamy. Toczymy się 2 na godzinę i już mamy, przepraszam, przy 5 już mamy wbity bieg numer 2. Rondo, nie rondo, wciskamy, on jedzie z bidak z tej dwójki. No ale dobrze, toczymy się dalej, mamy już trójkę. Zobaczcie na prędkość. Czwórka weszła poniżej 40, piątka przy 43. Naprawdę ja muskam pedał gazu. Już teraz mamy bieg zaraz 6, podejrzewam. Tak, jest przy 50 paru. No i myślę, że nie dojedziemy do 60 i włączy siódemkę. Okej, mamy siódemeczkę. I trzyma ją tak do 55. Wjeżdżam teraz na hamownię i postaram się zrobić nie dość, że porządek z silnikiem, bo tutaj jest spory zapas, to co najważniejsze, zrobić porządek z tą debilną charakterystyką skrzyni biegów. Zobaczcie, ja się toczę i cały czas mam dwójkę włączoną. Jedynkę zapnie praktycznie biorąc dopiero kiedy wyhamuję lub może do prędkości 3 na godzinę, to jest żółw albo kaleka. O, dopiero. Dobra, wjeżdżamy na rolki, zapinamy i robimy normalny już odcinek. A wy myślcie w komentarzach. Naprawdę flaszkę będzie można wygrać. Aha. Bramę zamykamy. Zobaczcie, jakie ładne auto. Pomachaj! A to jest urocza właścicielka. Jej brat jest największym świrusem <laughs> w Pomorskim, zwanym kociakiem. A ty tam co psujesz?
Jeszcze nic.
Jeszcze nic?
Jeszcze nic.
Ty szukasz męża?
No, czekam, aż mnie znajdzie.
O, szukajcie, a znajdziecie. Podobno tak było. Co ci wkrętka nie pasuje?
Nie pasują żadne z czterech gwintów.
Nie?
Nie.
A ty zobacz, czy tam ma gwint. Może jak ćwiara była robiona, to od Lublina wsadzili.
Świara, ja ci dam. Ja to słyszę.
<laughs> Słyszy, słyszy. Nie, ogólnie auto jest bardzo...
Nie no, bardzo ładne, bardzo ładne, ale ta skrzynia biegów to dramat, nie? Jak to biegi zmienia. 1100, 1200, jak jedziesz spokojnie.
Ale że ustawienia, bo to jakieś jak są, Kociak mi to tłumaczył.
Tak. No.
Są te ząbki, że one przeskakują, bo on czasami jest taki...
Nie, chodzi mi o to, że jedziesz tak tak, to, że ona robi to jest dq200, a to, że ona tak nisko te obroty trzyma, to jest dramat. Kociak powiedział, że mam ci to podnieść jakieś 200-300 obrotów. I jedynkę przeciągnąć, bo on włącza dwójkę, jak już się ruszysz tylko. No, to jest dramat. Ale teraz kibicujemy panu z napisem Powers na bluzie. Widzę, że dobrze się dzisiaj ubrałeś.
Jak najbardziej.
A ty, ja wiem, ty chcesz sprawdzić, co jest z tyłu, żeby wiedzieć, co wkręcić z przodu.
Dokładnie.
Bardzo mądrze. To jest tak zwana inwencja. Wsadź paluszka, poślin. Ach, młodość. Dobra, my to skręcamy. A jaka bieda z tą lampką tu jest, tylko jedna taka.
No.
Już co znalazłeś, że co było?
Wypadanie zapłonów na trzecim cylindrze.
Niedobrze. Ty, poczekaj, bo ci ciężko mi było biegi tak wbić. Nie, zdaj go na drive'ie. Go delikatnie porozpędzaj, może jeszcze będzie widać całą tą głupotę ekologii. Tak, tak, tak. Zobaczcie, jak to zmienia biegi. Jeszcze teraz przy spokojnej naprawdę jeździe, kiedy jest mało obciążenie, czyli tak naprawdę kiedy dziadkujemy. Już szósteczka, o, siódemeczka, 66 na godzinę, a zwolnij trochę. Zwolnij, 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 zwolnij. 55 na godzinę. 52, o. I dopiero, rozumiesz to? 50 parę na godzinę, siódmy bieg, silnik czterocylindrowy o małej pojemności. Dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie, bo to jest chyba najważniejsza rzecz, którą w ogóle teraz bardzo dużo klientów mamy, nie? Że właśnie bardzo dużo robimy modyfikacji, żeby skrzynię odmulić, po pierwsze, żeby nie była taka opóźniona w reakcji, po drugie, żeby podnieść te obroty minimalne.
Na skrzynię chyba najwięcej.
To już jest kuriozum, że kupujemy samochody... Weź może się zapnij, albo ja się zapnę. Bardzo dużo klientów kupuje samochody, które powiedzmy mają po 200 koni. To nie jest mało, prawda?
To jest tak wystarczająco na co dzień.
A w ogóle tego nie czują przez zamulenie, które jest spowodowane niestety, ale tą źle pojętą ekologią, bo że trzeba być ekologicznym, nie wolno wyrzucać śmieci, przedłużać życie produktu, ja wiem, ale teraz to działa w drugą stronę. Dobra, klikam start i lecimy z diagnostyką. Słuchaj, na razie delikatne cofki były, ale nic istotnego. Nie, no teraz jest pięknie. Teraz było lala. Wiele to kunie będzie miało. No, 125 seria, 129 mamy, prawie 130, może tyle policzy. Bardzo, bardzo ładnie. Przy przyspieszaniu delikatnie tylko na dwójce. Na którym miałeś błąd?
Więc na wielu cylindrach, ale głównie na trzecim.
Na trzecim. No to może jest stara sprawa, bo tutaj się okazuje, jest problem. To auto miało zabity katalizator.
I trzeba było wymienić katalizator i dopiero to zaczęło jeździć. Możliwe, że od tego. Dlaczego? Zastanówmy się, patrząc na punkty zmiany biegów, dlaczego samochód z małym przebiegiem może mieć zabity katalizator. No bo jeżeli on jeździ 1100-1200 obrotów, bo na przykład ktoś jest spokojnym kierowcą, nie wciska mocniej gazu, smarowanie leży, nawet obieg wody pracuje niewydajnie. Wiadomo, że wszystkie pompy pędzone z paska, łańcucha, cokolwiek, to muszą mieć obroty, żeby to było w pełni wydajność była wykorzystana. Tutaj tego nie ma. Męczy się cały układ korbowo-tłokowy, bo to 4 cylindry, a jeszcze te 3-cylindrowe TSI to w ogóle 1.0, jak to jeździ na 1100 obrotów, to jest w ogóle mistrzostwo. To jeszcze raz. Dawaj. Nie no, elegancko. Cisza na stukowcach. Dobrze, dobrze, bardzo dobrze. Mając chwilę przerwy, kiedy się auto inercyjnie wyhamuje, wspomnę jeszcze raz. Idiotyczne, niskie obroty powodują obciążenie nadmiernej pracy w szkodliwych warunkach całego układu napędowego. Koła dwumasowe, układ korbowo-tłokowy, wszystkie pompy, to wszystko, pomijając już, że nawet właśnie ten katalizator, dolot, to nie będzie nawet wydmuchane, bo to nie ma ciśnienia, nie ma luftu. No dramat. Ile tam kuniów? No patrz ty, no prawie pomiar do pomiaru idealnie.
129,8.
Szok. Także zmienimy sobie punkty zmiany biegów, puścimy limitery trochę wyżej, żeby nie blokowały przyrostu momentu. No i zrobimy program, jeszcze nawet nie wiem, jakie to jest paliwo, ale patrząc na cofki chyba musi być jakieś dobre.
Może 9,8.
Może 9,8, bo na 9,5 zerowe stuki, no to aż dziwne by było. Przewiduję ponad 150 parę koni, ale nie będziemy tutaj mocno Kasi tam dowalać, bo to nie o to chodzi. To ma być po prostu ekonomicznie, zdroworozsądkowo, no i najważniejsze ta idiotyczna skrzynia biegów, żeby to poprawić. On przy 3 na godzinę czy tam 4 już wbija dwójkę.
Fantastycznie się musi tym jeździć.
Fantastycznie. No. Okej. Cały zestaw poproszę. Silnik, skrzynia, działamy.
Dobra.
KFC, będzie lokowanie produktu. Dobra, leci z tematem?
Tak, zagrywam skrzynię.
Dobra. Poklikałem sobie w skrzyni biegów, zaraz Wam pokażę, co tam było. Te punkty to naprawdę tam masakra, po 15 km dodałem, bo w tej skrzyni mapa nie jest realizowana w funkcji obrotów silnika, tylko w funkcji prędkości pojazdu. Więc jest to troszeczkę inaczej. No a silnik tak ustawiłem, mniej więcej zapłonik dygnąłem, jakby tam było 9,8. Bo bardzo ładnie teraz okazuje się, że jest w ogóle 9,5. Kasia powiedziała, więc no najwyżej wycofamy ten zapłon do serii, tak? Bo tam 2-3 stopnie dodałem, więc powinien to łyknąć. Testujemy.
Się programuje.
Się robi, się ma. Ale ładne te Audi. Naprawdę, zgrabne są te. Tadam!
Kowalski status.
Zagrano, odpalone, działa.
To już jest sukces. No dobra, to sytuacja ma się tak. Jest zrobiony chiptuning silnika, jest zagrane zmiana w oprogramowaniu TCU skrzyni biegów. Podniosłem punkty zmiany biegów. Ruszyłem też limiterki w dq200, bo one czasem lubią krzaczyć. No i patrzymy, co dalej. A ja postaram się gdzieś tutaj wrzucić zaraz w postprodukcji, jak wyglądają te mapy od skrzyni biegów, żebyście widzieli, co to za imbecylizm jest, jakie wartości są. Masakra. Lecimy. Jest wyżej.
Zdecydowanie.
Jest wyżej. Jeszcze zobaczymy na drodze później, najwyżej się przejadę z Kaśką, niech ona tam oceni, czy jest ok, ale już widzę, że jest jakieś 200 obrotów wyżej. Tak jak mówiłem, te mapy, co tutaj gdzieś macie na ekranie, teraz postaram się wrzucić, to są mapy po prędkości, tak? Bieg wyżej, bieg niżej. No i tam szóstka, 6 na 7 to było jakieś 60 na godzinę. Jak teraz było?
Teraz redukował przy 1400.
1400, dobra. Startujemy z modyfikacją. Temperatura silnika?
Jest ok.
Jest ok. Dobra, lecimy. Patrzcie, nic nie cofa. Pięknie. Ha. Bardzo ładnie, naprawdę. Myślę, że to będzie finałowe. Jeszcze zobaczę, ile mocy wyjdzie. Nie robiłem jakoś super mocno, ale coś powinno dojść. No, jest pięknie. Rewelacja. Zrobimy jeszcze jeden pomiar. Oczywiście kontrolny, natomiast zapłonu nic nie cofał. Przyjął wszystko. Widzę, że ładnie też Newton się podniósł, czyli skrzynia puściła. Lecimy z drugim pomiarem, słuchajcie. Tak to wygląda. Jak auto jest w miarę zdrowe, fajne, niezłachane, to i wyniki wychodzą sensowne. I tak naprawdę czasem pierwsza góra, druga modyfikacja i temat jest z głowy. Aczkolwiek czasem to się nawkurzamy, panie, co Adrianie?
Zdarza się tak.
Zdarza się tak.
Zdarzają się.
Naprawdę, zdarza się tak, że tutaj siedzimy i takie przekleństwa lecą, takie bluzgi. I wiecie co? Tak naprawdę najgorzej wychodzą samochody takie niby najbardziej dopieszczone, nie?
Tak, jak ktoś za bardzo dba, to
Matko Boska, jak ktoś ma kapliczkę, a nie samochód.
bo te auta więcej stoją niż jeżdżą później.
No i poszło. Zobaczcie, cisza.
No dobra, 1,5 stopnia na czwórce teraz lekko wycofał. To jest nic. Także już więcej nie dowalamy. Podejrzewam, że może być troszkę słabszy u góry albo po prostu minimalnie więcej boosta puścił i dlatego lekko wycofał zapłon, ale zobaczymy. A nie, 154, czyli nawet troszeczkę lepiej. No, prawie 155. Do końca idzie ładnie. Zostałeś uzdrowiony.
Będzie działać.
Musi działać. No, także zachęcam Was właśnie do tego, żebyście mając współczesne samochody, które muszą spełniać te super potrzebne normy spalin, wiadomo, nie? Bo to z ekologią nie ma nic wspólnego, ruszyli chociaż skrzynię biegów. Ja wiem, do chip tuningu nie musimy namawiać, to jest kwestia indywidualna, po prostu jeden ma 120 koni i mustyka. Rozumiem, jego sprawa, ale jak na miłość boską przy tym samochód w trybie D domyślnie turla się 1100-1200 w korku na szóstym czy siódmym biegu przy 50 paru na godzinę. Ja chcę zobaczyć później elementy silnika w dłuższym czasie eksploatacji. 280 prawie newta, czyli 50 parę newta przyrostu, 25 koni, tak?
Tak, 25 koni, 55, 6 Newton.
Mówiłem Wam, że bardzo lubimy te 1.4 TSI?
Bardziej niż 1,5.
Tak, bardziej niż 1.5. Zaraz zresztą podejdziemy tam, coś Wam pokażę w stosunku do 1.5, bo to też jest naprawdę interesujące, ale to za chwilę. Bardzo dużo mam zapytań o silnik 1.5 TSI, jak mówię, że nie do końca jestem jakby z nich zadowolony. No to przestań, to jest super silnik, co ty się tam znasz, ja go kupiłem, ja wiem. No to tak wam powiem. Macie już chyba Q2 na kanale, które nie trzymało serii. A na przykład ostatnio robiliśmy sobie Tiguana. Tiguana 150 koni, 1.5 TSI. I tu macie porównanie tego Audi A3, które jest starsze o dobre 8 lat i wygenerowało 4 konie ponad serię, do Tiguana, który pokazał 133, czyli lekko licząc 17 koni mniej niż powinien, a miał przebiegu ile miał? 60?
66 tysięcy.
66 tysięcy. Przy 80 mógłby mieć już 120 parę. Mieliśmy takie samochody, które miały 115 koni. No to tam już w ogóle nie było co robić. Problemów w tym silniku jest multum i z tego co wiem, chłopaki w serwisach często je naprawiają. Natomiast chyba największym problemem jest zasyfianie układu dolotowego. Poniekąd, to nie jest główny problem, ale związane z tym systemem ACT, czyli odłączania cylindrów. No nie pracują cylindry wszystkie, jak się jeździ powoli, plus skrzynia biegów, tak jak tutaj jeszcze bardziej debilnie tam trzyma też obroty takie prawie nic, obroty biegu jałowego plus 100. Nie ma luftu, nie ma wentylacji, kolektor, wtrysk bezpośredni, kolektor się zasyfia, bo nie jest czyszczony benzyną. Okienka zaworowe, wszystko to się zagnaja, nie ma prześwitu. I te samochody naprawdę tracą moc, no, w sposób aż śmieszny. Więc jeżeli sobie popatrzycie tutaj na ten wykres, no okej, no więcej miał momentu, no bo te silniki są sprawniejsze na dole. Ale no jak to jest, że auto 3-4-letnie Nie trzyma serii to sporo, a czasem 12, 15, nawet 20-latki trzymają. Więc w przypadku 1.5 TSI uważam, że pakiet startowy to jest wyłączenie ACT, podniesienie obrotów skrzyni biegów, no a później możemy pomyśleć o chipie, jeżeli komuś mało, ale te dwie rzeczy bym zrobił, bo jak nie, to tego typu atrakcje ze zmniejszoną mocą będziecie jako właściciele mieć naprawdę z roku na rok, z każdym kilometrem coraz bardziej. Czyści się te doloty, słynne to jest orzeszkowanie, dla mnie to tam czymkolwiek to wyczyścisz, byle to wyczyścić i dbać o ten samochód. Olej zmieniać co maks 15 tysięcy, zalecam szybciej. No i wtedy może te 1.5 TSI, jak jeszcze mówię, podniesie się te punkty zmiany biegów i wyłączy ACT, to jakoś będzie jeździło. Na razie mam ambiwalentne uczucia. Dobra młody, ty rozpinasz, możesz już hałasować, ja się z wami żegnam, dziękuję, że oglądaliście, trzymajcie się ciepło, cześć!
To jeszcze nie koniec!
Widzisz, on tu jedzie cały czas na jedynce, widzisz?
O, no.
Nie przerzucę na dwójkę, nie? On tak do...
A tak już mi od razu leciał.
Tak.
Ledwo co ruszyłam i było...
Mhm.
No. Teraz to ja to czuję.
No. Widzisz, ono tak jedzie, nie? Sobie tak leciutko i wcale go nie deptałaś, nie?
No tak. Ale ja prędkości nie czuję i będę miała problem, nie?
No, bądź sobie nosika od razu.
O, i teraz ja się nie boję wyjechać z tej uliczki.
No bo jedziesz z jedynki, a nie, że on ci wbije, wiesz, od razu dwójkę i się krztusi.
Tak, bo on łapał taką tą, dół taki miał, nie?
Mhm. Dokładnie. To jest to. Dobrze mieć brata, który siedzi w tej branży, nie?
No dobrze.
Pozdrawiamy, kociak. No. O.
Dziękuję, braciszku.
Nie, no jest inaczej.
Jest, czuć od razu. I on jest teraz o, na piątce, a nie... No już byłby na siódemce.
No.
No i pięknie, ale mi dobrze zrobiłeś. Jafa mi się teraz będzie cieszyła cały dzień.
Okej. Wiem, co moja partnerka na to, mam nadzieję, że obejrzy cały odcinek, a nie sam koniec, nie? <laughs> Dobra, na razie.
<laughs> Dobra, ja już się nie odzywam.
Nie, nie odzywaj się lepiej. Cześć!